Wsyp 250 g mąki do dużej miski. Ubij 3 jajka. Połącz je z mąką. Pomieszaj dokładnie, a później dodaj trochę mleka, by łatwiej się mieszało. Kontynuuj aż do uzyskania jednolitego i gęstego ciasta. Łatwiej będzie pozbyć się grudek z gęstego ciasta. Stopniowo dodaj resztę mleka. Dodaj szczyptę soli. Jeśli ciasto jest według Ciebie zbyt gęste, nie wahaj się dodać jeszcze trochę mleka. Dodaj łyżkę cukru. Uważaj! Lepiej jest mieć ciasto zbyt gęste, które można rozrzedzić, niż ciasto zbyt płynne, do którego trudniej dodać jest mąkę. Zanim zaczniesz smażenie naleśników, dodaj do ciasta 25 g roztopionego masła. Możesz pozostawić ciasto na godzinę w lodówce, aby było jeszcze lepsze. Posmaruj patelnię masłem lub olejem. Uważnie wybierz odpowiednią patelnię, do której nie przylegnie ciasto. Możesz zrobić test kropli wody. Jeśli zakropisz wodą patelnię, a krople szybko wyparują, to znaczy, że jest ona gotowa do smażenia. Pamiętaj o natłuszczaniu patelni od czasu do czasu przy pomocy papierowego ręcznika. Jeśli patelnia nie jest wystarczająco natłuszczona, naleśniki przykleją się lub spalą dużo szybciej i stracą swój kształt. Gdy naleśnik jest gotowy z jednej strony, przewróć go na drugą. Naleśniki są gotowe do degustacji z cukrem, kremem do smarowania lub konfiturą, ale możesz także przygotować je na słono. Aby zachować je na później, włóż je do lodówki i przykryj, aby się nie zeschły.